Siemaneczko, z tej strony PękaKiLo. Zaczynamy kolejny odcinek serii Urbex. Spójrzcie, mamy tutaj jakieś takie hale. Spróbuję się do nich dostać. Tutaj widzę, jest okno wybite, ale wiecie, tu jest chyba lepsze wejście. Że tak powiem główne. Ale gdzie ono nas doprowadzi? Zaraz się wszystkiego dowiemy. O kurczę, i zobaczcie, jest klatka na górę. Ale niestety na dół nic nie widać. O, jak to ładnie wygląda. Spójrzcie. Spójrzcie i oceniajcie. Dziękuję i pozdrawiam wszystkich, kto subskrybuje, komentuje, to motywuje. Dziękuję. Ej, ale zobaczcie, jak to wygląda. Całkiem spoko. Dobra. Troszkę ciemne te budynki. Ej, zobaczcie, jaką tam mamy halę. Słyszę, jak ptaszki śpiewają. To może najpierw zróbmy tą stronę. Kurczę, jak to spoko wygląda. W życiu bym się nie spodziewał. Ej, zobaczcie, kurczę. Elegancko jest pozostałości. I zobaczcie, że to nie jest jakoś tak bardzo zrujnowane. Zobaczcie, toalety, wszystko się ładnie trzyma. Umywalki to samo. Lustra są pozdejmowane, może i lepiej. I zobaczcie, tutaj mamy prysznicę. I też w bardzo dobrym stanie, że tak powiem. Spójrzcie na to. Ale i prysznice, zobaczcie, muszą być naprawdę stare. I wszedłem tutaj i zerwałem jakąś pajęczynkę. To może tym razem was tylko wprowadzę. I spójrzcie sami. Elegancko to wygląda. Dobra. No i tutaj mamy tego kota. No jeszcze nam się nigdy nie udało takiego trafić. Naprawdę w dobrym stanie, że tak powiem. No to jak na razie ładna łazieneczka, ale jeszcze to nie jest koniec. Zobaczcie tutaj pisuarki, ale się po tej hali echo niesie. <laughs> Dobra. Fajnie, że zadbane to jest, nie jest zniszczone. Widać, że byli jacyś graficiarze, ale nie, nie dewastowali. I spójrzcie, jaka tutaj wielka hala. Normalnie akustyka się zmienia. I wyłączę tę lampę, bo ona i tak tutaj nic nie pomaga. Dobra. Chodźmy dalej. Fajnie, aby ten obiekt miał piwnicę. Dosyć strasznie by to wyglądało. Ale dobra, chodźmy jeszcze, zanim pójdziemy w prawo, chodźmy tutaj w lewo. Nie wiem właśnie, co w tych halach mogło być, ale fajnie, fajnie to wygląda.
Może was tutaj podprowadzę. Spójrzcie, tutaj dużo jest rzeczy widać pozabierane. Nie wiem, co tutaj mogło być w tej hali. Jeszcze zobaczymy, jak tam na górę pójdziemy. Może akurat coś odkryjemy ciekawego. Dobra, patrzę pod nogi, czy tu jakiegoś właśnie nie ma. Żebym się gdzieś nie wywalił, wiecie? Bo to nigdy nie wiadomo. I spójrzcie tutaj, też musiały być niezłe kotły podłączane. Bo to jest chyba od gazu, co nie? Całkiem możliwe. Spójrzcie, tutaj dużo rzeczy już jest poubierane, ale i tak jest ciekawie. Dobra, ruszajmy dalej. Bo ta hala też do, dość sporo, się, wygląda na dość sporą, ale wiecie, zanim pójdziemy tam prosto, spróbujmy wejść może tutaj na górę. To może bez cofania nam się uda zrobić ten, ten obiekt. Jak zwykle się tłuczę, <laughs> kurczę. Ja to jestem typ. Dobra. O kurde. To to już bardziej wygląda, jakby jakieś pokoje, coś w tym stylu było. Ciekawe właśnie też jak z rocznikiem, kiedy to zostało opuszczone. Może znajdziemy jakąś datę. Ej, to chodźcie, może najpierw tutaj obejdźmy to. Ładne, chłopaki graffiti sobie porobili. O, spójrzcie, tam mamy tamten bud- budynek, po którym już chodziliśmy. Dobra. Ej, sam, sam się straszę, wiecie. Dobra, chodźmy dalej. A tutaj? No niestety wszystkie pomieszczenia, no nie wszystkie, ale większość jest pustych. Ale może akurat coś się gdzieś jeszcze ostało. I żal by był właśnie opuścić choć jedno. Dobra, tu mamy zaliczone. Zatem ruszajmy dalej. Jeszcze wezmę, pokażę wam, jak to tutaj ładnie wygląda. Tamta szybka nie jest tak do końca wybita jeszcze. To tutaj jest troszeczkę cieplej i nie wieje. No i dobra, chodźmy tu. O, zobaczcie, tapetka ładna rzucona na ścianie. I też nie powybebeszane są. Kabli, nie kabli, wszystkiego jest. O kurcze. Zarąbiście, jest tu krzesło tu. Zobaczcie, czy jest sens tam wchodzić. Tak was oprowadzę.
Później na filmie ja się dowiem, co tam było. Ale tak delikatnie widzę, że chyba nic tam bardzo ciekawego to nie widać. Sama jakaś wata. No i tam się to dosyć daleko ciągnie, nie? Co tam jest, widzicie to? Nie wiem, co to. Dobra. Na filmie się dowiem, znaczy się jak będę oglądał. <laughs> Dobra, i zwaliłem. Zwaliłem to troszkę. A i weźmy tutaj. Tutaj już widać, że chłopakom puchy poszły, ale wiecie, taki a, miły zapach tu jest, rzadkość. To chyba wszystko przez to, przez graficiarzy. Spójrzcie, ładnie sobie chłopak, chłopak leciał. Poszło mu parę puszek. I odkryłem to. <laughs> Może zobaczę kiedyś na filmie. <laughs> Dobra. Chodźmy dalej. Wiecie, nie zamierzam tam na górę wchodzić, bo ta wata szklana mnie odrzuca. Nie lubię po niej chodzić, bo później wszystko swędzi. Dobra, tam ładne okienko zachowane, nie rozbite. Kurczę, zobaczcie, jakie tutaj takie ładne pomieszczonka, co nie? Takie pokoiki jakby. Ej, dobra, tam się w oknie już nie będę pokazywał. I wiecie, bo tam jakaś bryka stoi. Ciekawe jak długo. Ja tutaj po oknach to ja się nie będę pokazywał za bardzo, żeby mnie nie widzieli. Bo naprawdę żal by było nie schodzić tego. No zobaczcie, tutaj wszystko okienka niepowybijane, muchy uwięzione, słyszę, latają. <laughs> Dobra, chodźmy dalej. Tutaj może nie wiem, może pracownicy sobie tutaj spali, albo coś w tym stylu. Spójrzcie, jeszcze tutaj mamy ładnie zadbaną toaletę, nierozwaloną. Fajnie, że te szyby nie są powybijane, to chociaż tak przyjemnie się, wiecie, chodzi, nie jest też gorąco, choć ciepły dzisiaj dzień. A tak to taka jest naturalna klimatyzacja. Spójrzcie, same takie duże pomieszczonka, nie? Fajnie. Tak sobie, wiecie, troszkę kryję to lampkę. Żeby właśnie tam ktoś, bo ładne chatki tam widzę mają ludzie. Nie chcę, żeby mnie zobaczyli. No i tu jest wybita niestety szybka. Ale tam też się nie będę pokazywał, bo nie chcę zostać przyoparzony. Ale zobaczcie, o, tu jest okno. Będziemy mogli rzucić okiem na tą halę z góry. Zaraz zobaczę, czy jest sens po niej chodzić. Nie no, fajnie wygląda. Spójrzcie sami. Kawał hali. Ale zobaczcie, ona tam się niestety kończy. Ale może zrobimy takie malutkie przejście po niej, bo tam też coś leży na ziemi, nie wiem co to. Weźmiemy to, zbliżymy. Dobra. Fajnie, fajnie, bo nie jest poniszczony budynek. To mi się podoba. Wszystkie tak powinny wyglądać. Chodźmy dalej.
Aha, no to dobra, tu mamy wszystko zrobione. To zejdźmy teraz na dół i zobaczmy, jak ta hala się prezentuje. No bo wam mówię, tutaj na górę to nie wchodzę, bo to nie ma najmniejszego sensu. Chyba że jeszcze tutaj nas nie było, co nie? Wejdźmy jeszcze tu, zobaczmy, co tu się kryje w tych pomieszczonkach. Zobaczcie, okna zdjęte. <laughs> Jakie graffiti. A ktoś swastykę próbował zakryć i bardzo dobrze. O, zobaczcie, drzwiczki jeszcze się zachowały. No i widać, że graficiarze mieli tutaj raj. Praktycznie wszystkie ściany wymazane. Dobra, spróbujmy zejść troszkę niżej. Zobaczmy, jak ta hala się prezentuje. I mi się wydaje, że tam obok też mam jakiś budyneczek. Spróbuję do niego wejść, bo tutaj jest taki spalony, ale wiecie, nie będę wchodził do niego, bo jest cały zawalony. I jakiś ostrokrzew dookoła rośnie. <laughs> Ciężko się do niego dostać. Dobra. Więc chodźmy jeszcze tutaj. Mamy niezwie-, niezwiedzony korytarz. I tutaj się nam kryje ta hala. Aha, i zobaczcie, tutaj już jest wejście na halę. I tutaj mamy jeszcze jakieś ukryte pomieszczonka. Dobra. I zobaczcie, tam jest... Ale tam jest chyba tylko wejście, wiecie, na górę. A nie ma... Nie ma nic więcej. No, no, tylko pamiątki po graficiarzach. Na ścianach i puszeczki. Dobra, spójrzcie, też kultowe wejście. Ale też tak dosyć, dosyć ładnie to wygląda, tak pod plastik to podchodzi. Dobra. Chodźmy dalej. Zobaczmy jeszcze tutaj, co się skrywa. Tam mamy tą halę. No i tutaj jest jeszcze jedno wejście. A to nie jest, nie walił ktoś tu petardy? Zobaczcie. Albo coś w tym stylu, nie wiem, co to mogło być, albo raca, nie? Nie wiem. Dobra. Aha. I jak to na hali? Pewnie to było strasznie dużo maszyn. No ale niestety zostały pozabierane. Tutaj mamy to okienko, przez które patrzyliśmy wcześniej. Dobra, i podejdźmy jeszcze. Mnie to troszeczkę zainter-, zaintrygowało, co to mogło być. Jak coś komentujcie, bo niestety nie wiem, co to. Dobra.
Zróbmy jeszcze parę kroczków. No ale zobaczę, czy tu się właśnie coś jeszcze więcej nie skrywa. A zobaczcie, naprawdę wielka hala. Ale nie, tam już nie ma żadnych więcej pomieszczeń. Spójrzcie, jeszcze takie wózeczki się tutaj zachowały. I to wszystko. Dobra, chodźcie ze mną, cofnę się. I chyba będziemy kończyć ten odcinek, bo w sumie na co mam chodzić po tej hali? Jak tu widać, że tu właśnie nic więcej się nie kryje. A tak może jeszcze coś znajdziemy. Spójrzcie, tutaj mamy jeszcze dowody. Chodźmy dalej. Wiecie, jednak wyjdę tędy, co wszedłem tu, bo to jest chyba najlepsze rozwiązanie. A to chyba było gdzieś tutaj, tak właśnie. No to jeśli odcinek się spodobał, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!